Za chwilkę, bo mam bitwę, ale tak patrzę, że ta bitwa również taka bardziej for fun. Nie wiem, co się dzieje w tym turnieju, ale chyba dzisiaj złotka wpada jakieś.
Wizmeczek podkreślenie PL cześć multi, oceniłbyś konto oraz dodał do klanu pod zarabianie?
Może, może.
Dzisiaj w końcu złoto wpada.
Wróciłem ostatnio do WOTA z większą wiedzą i mam plan powoli TX wbijać.
O, nam już padło.
15 złotych.
Możemy kończyć.
Tak? Wygraliście coś dzisiaj?
No, tak jak codziennie wygrywamy. <laughs> Ja no żartuję.
Nie. Nie wiem, czy codziennie.
To ciekawe, czy te 144, ten 140 peny przebija KW. Z HEczka.
No kurde, człowieku, ty rozszarpiesz go.
A tył Chiefa?
Ja skierować.
Mogę sprawdzić?
Tył S100 przebij.
Nie ma ich, lol.
<laughs> Są na snajpie wszyscy.
Weźmy to przegrajmy, bo... Wstyd. Nie kupowałbym FV 215 bez obligacji. Zdecydowanie jestem przeciwny tej idei.
Cyk, HEczek.
Co to za hajeczek?
To nie jest hack, tylko hash. I 54 teraz.
A, KW, KW. Siema.
Ładuję hasze na KW1S.
Kurde, gdzie to leci?
Ktoś tu ma problemy! Problemy, widzowie, problemy!
Patrz teraz.
Nie strzelaj w niego. No ale dlaczego w niego strzeliłeś?
Trzeba walczyć o damage.
Ja niestety nie zdjąłem gęsi S100.
Los.
No, multi w pierwszej bitwie robi jedną pestkę. W tej też chyba.
To, że oszczędzam kredyty, nie oznacza, że nie myślę.
Oż, zaryczał. O kurde. Loski.
Nie ma mnie.
Skilla nie ma Erlowski.
Erloski. Bez W. Ja zmieniam nick.
Nowy nick.
Masz nick Erlowski, a nie Erlowski.
No i właśnie zmienię nick, tylko to W. Wejrdy. Jakieś śmieszne. <laughs>
Loski.
Erloski.
Jesteśmy też na drugim stronie.
Co robimy? Mamy kowsa.
No, jedziemy tutaj, nie? Eber wiadomo. I tyle.
Tak? Nie gramy czegoś takiego, żeby go jakoś odsłonić, bo...
No nie mam Ebera. No ten.
Na razie.
Sam siebie osłoni.
Wiszu, dawaj tylko info, co nie?
Tam.
Żeby nie było, że wiesz, nie mówisz nic.
Dobrze.
O kurde.
No.
No dlatego mówiłem, że trochę...
Brawo.
Ale nie dostanie chyba pestki.
Nie, nie, spotania mam nawet.
Ale musisz ważyć na 907.
No to jest git.
Czekam.
Ej, a przestrzelimy go tutaj. Wiszu, spotniesz?
Dziękuję.
Ja bym uważał, żeby nie spotnął, ale żeby nie zebrał przede wszystkim, bo... Jest Chieftain. Nie blokuj mnie, nie blokuj, bo zablokowałeś mnie i...
Sorry.
Jechać kapa i ja sobie zajmę to
Nie możesz mnie blokować,
Sorry.
i będziemy spodać DS?
bo... Wiesz...
Jadą.
Ja się tylko martwię 907 w sumie.
Chief.
Oni są troszeczkę zablokowani na szczęście.
917, 917 tam.
To ja mogę, nie wiem, kapować, ale...
No w sumie my możemy kapa zagrać jednym chiefem i... A Wiszu tu by się jakoś tam spotował dojazd. Multi się gdzieś tutaj ustawi. No spota mam. To niech multi sobie patrzy to, a Wiszu ty to mnie.
O kurna, to działo.
Multi dasz tego chiefa, nice, nice.
Dałem.
907. Ja ci idę pomóc.
No, ja też jadę.
Odbił się ode mnie.
Roski, ty sobie tutaj dojedź i...
W sensie ja mogę na... Nie wiem, nie kapuję.
Ja 907 powinien wygrać. Mam dobrą pozycję.
Roski tutaj sobie dojedź.
Tak.
Zajmę to i jest.
Dałem w Chiefa. Mam bardzo dobrą pozycję. Jestem bardzo dobrze ustawiony w tym momencie. Jestem dość safe.
To ja może sobie tutaj zagram dół wtedy, co?
Wisz, uważaj. 907. O, dzieje się trochę źle, trochę się źle dzieje.
On czemu do mnie piknął?
No bo...
Nie mieliście bicia?
907 z prawej.
Multi...
907 na jedzie.
907, 907, 907.
Ja mam 6 sekund tam jedną.
Kurna, trochę... Za duża presja na mnie jest.
Tak, to się jedną pestkę, bo ja sekundę mam.
No multi musi dać.
Dziękuję. Super. To jest.
Musimy od tamtej strony zagrać. Ten chief będzie bił.
No.
Dałem mu, na gęsi jest.
No multi cofnij, cofnij, cofnij.
Ja mogę las zagrać.
Ja musimy uciekać.
No, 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 musimy grać tak.
No ja chyba dostanę jeszcze. Multi uciekaj stąd. Uważaj.
Spokojnie, spokojnie, ja jestem dość safe. Jeszcze jestem safe.
Tego chiefa.
Tak,
No.
LOL! Czemu to nie weszło? Nie wiem, czemu ten strzał nie wszedł.
Nice.
Dona płyta.
Ja nic nie trafiałem. Dwie pestki trafiłem. Na nie wiem ile.
Nie, spokojnie, to jest naprawdę... Dostaniesz spota moim zdaniem, dostaniesz spota. No, to było głupie.
No, to było głupie.
To było strasznie głupie akurat.
Znaczy, miałem krzaka z prawej i
Piotrusie ma multi. Dodasz do klanu pod
Nie, no to było za
miałem
zarabianie?
blisko, no.
Nikt Hezokki 15
To było
krzaka.
zł.
głupie dla mnie. To było za blisko.
Dobra.
Multi szkoda. Multi nie sfokusowałeś tego, co ma 500 HP.
Nie miałem na niego bicia. Ja miałem 100 życia.
No tak. No musimy wygrać.
Spokój się, laski.
Co?
To gramy? Gramy gość. Nie gramy chyba kapa, nie?
A. Nie no, multi tu. Ty tu.
Helos i wyjebka.
Albo ty tu, ja pojadę tu. Albo nie wiem.
Tam jechać?
Dobra, chodź tu pojedziemy. Ty tu, multi tu, ja tutaj przestrzał zrobię. Jakby jechał w kapa, mają ten stronę. Pod kapa.
Nie podjechać tutaj jakaś taka.
No nie, bo jeśli będzie grał kapa, to ci da pestkę, stąd jakoś się nie wycofasz.
Ale wtedy go przestrzelicie. Ma mało HP, ja wtedy mogę szybko dojechać.
Znaczy on może tu, on może ci tu wjechać i cię wyfarmi, my stamtąd go nie wyjmiemy, nie?
No. Dawca. Teczka.
A weź ten piknij zaraz Wiszu, żebyś wyspotował w razie co, kapa. Nie widzimy nic.
Dobrze. Oj, o.
Ale to ma rozrzut, nie?
On wbija chyba.
Nie, nie.
Nie, na pewno. Okej.
Ja ładuję. Multi to sobie świeć kapa, nie?
Okej.
Ja tu się ustawię.
Jeden strzał. Mi się wydaje, że oni i tak zrobią tego kapa.
Nie wiem, beczkę można na to wjeżdżać.
Prędzej. W sensie wydaje mi się, że ten gość wjedzie na kapa w pewnym momencie.
Coś.
Jak dostaniecie spota gdzieś, on wjedzie na kapa, mi się tak wydaje.
Możecie uciec z spota jakoś to zrobić?
Nie.
Ciężko strasznie jest ten czołg wyjąć. Naprawdę ciężko. Oni tu... No, ciężko jest. Naprawdę ciężko.
Nie wiem, poczekamy, mamy przewagę HP 38.
Kurna. Gruby damage! 74.
Pojedzie.
A jedzie?
Ej, jedź na kapa! Nie ambicia, nie ambicia!
O nie.
Nie dałem pechy.
Aha, on tędy przejechał chyba.
No, nie miałem na to bicia. No.
No to w razie co, Wiszu może dać z hekiem go zdekapować.
No, tylko dwa hajki mam.
A to w tamtego nie wal z heków.
To może mi za zero wejść. Tak, weszło.
Musimy zacząć działać, bo to źle wygląda.
Nie wiem, niech Wiszu spróbuje zdekapować.
No nie wiem, to według mnie nie jest dobre.
Ja.
To jest gówniana taktyka przecież. No nie zdekapuję tego, to jest GG takie granie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie no, weszło, weszło. Ale nie kurde, nie możecie plan.
Nie może tak, ale to nie możemy tak grać. Tak nie wygramy tego tak. Jak dla mnie...
Nie może ktoś z środka zagrać? Nie wiem.
Wiszu, masz na niego bicie jakieś?
Tak, ja nie wiem, spróbuję jakoś tam wjechać.
No to ja ładuję, nie?
Wydaje mi się, że gdybyśmy wjechali w niego tędy, po prostu wjechali w niego, byłoby git.
Ja ładuję. No nie wiadomo, gdzie beczka jest.
Nie, nie ma to znaczenia, po prostu wbijamy się w niego i on dostaje taki fokus, że ginie. Wiszu tutaj kontroluje to, potem do nas dojeżdża, a my wbijamy się w tego jednego. Ja bym w niego wjechał po prostu.
No to jedźcie, ja ten blokuję stronę.
Ale nie, ty musisz ze mną pojechać, musimy w niego wlecieć.
To jedź.
Dojdź do mnie, wbijamy się w niego, Wiszu musisz tu widzieć cały czas, co nie?
Dziki pies, cześć Multi.
A potem do nas dojechać tędy.
Wróciłem do WOTA po około roku przerwy i pytanie, co sądzisz o moim koncie oraz w co
No, multi jedź.
Jest Chieftain.
Ja
Wiszu, trzymaj
powinienem iść.
mogę na niego
go.
Nick, niż jak z 15 złotych.
pojechać chyba.
Nice, pięknie, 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 pięknie. I dawaj, dawaj.
Ja go od prawej, tylko od lewej.
Tak, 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 tak. Ja uciekam. Nice, nie trafił, nie trafił, nice, bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Daję, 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 daję. Zasłoń mnie, zasłoń mnie, zasłoń mnie, zasłoń, zasłoń, zasłoń.
Ja go zablokuję. Kurde, nie mogę. Cofnij się.
Dam, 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 dam. I teraz zabij. Czy nie dobijesz?
Ja, sekunda.
Nice, nice, nice.
Nice.
Nie wiadomo, gdzie jest beczka, patrzę plecy.
I kapujmy po prostu, triple cap. Wszyscy patrzą w każdą stronę. Jest.
Nie, nie pikuj.
Jest git, jest git. Dobrze, to był dobry ruch. Wiedziałem, że to wyjdzie.
To było...
Nice.
No ja stamtąd miałem bicie.
Ale nie mam te dwa czołgi w hangarze, nie?
Stamtąd A1 na Chiefa. Ja myślałem, wiesz, że ty masz...
To...
Ja myślałem, że ty masz w ogóle przestrzał na Chiefa.
Na co? Kapa?
Na Chiefa jakby ten, bo ja go od A1 trzymałem, żeby nie piknął do tyłu.
Może jakieś właśnie tutaj, nie?
Wyjedziecie tu przy tym, albo tu, a ja pojadę tędy.
Bo...
I się po prostu wlejemy w to.
Dokładnie.
Ja na pewno bym się bał, żeby jechać tak tutaj, bo jak tu będzie STB, a ja jestem tu, to już ginę. Ja bym wolał pojechać tędy, szczerze powiedziawszy. Tu. Tu Chieftainami i tu Batchatem na przykład.
To nie mają tego drugiego chiefa bez boosta na HP, to też. No dobra.
Ja bym nie grał środka na STB na pewno, bo to jest najgorsza taktyka. Będą mieli 3 czołgi, a mamy 2.
Jak zagralibyśmy tutaj agresywnie, nie?
No i trzeci ci dojeżdża i już tak naprawdę dwóch czołgów nie ma.
To Batchat wjeżdża do dołu, robi 5 pestek, a my jesteśmy
Czołg.
Ale tu mamy lepsze pozycje, stary.
CKCB, bo jesteśmy od kamienia.
Tu mamy lepsze pozycje i jesteś szybszy na healu niż STB.
Możemy.
No jeśli oni będą grać tego środek. Ja bym się zobaczy. Najwyżej bym plecy pojechał.
Jak tutaj zajmiesz pozycję, to widzisz, co tu się dzieje i zrobisz pech, jakby jechali tędy, co nie? Tylko musisz tu jechać bardziej skrajnie, żeby zobaczyć to.
Dwa, kap? Czy jeden?
Nie wiem, ja patrzę tutaj.
Dobra, jadę, zobaczymy najwyżej.
Widzisz?
Jak coś tu podjedzie, no to kasuję. Bo ja tego nie widzę, nie?
No kurde.
STB, STB, STB. Ej, on jedzie?
Jedzie.
Dacie pestki?
Nie przebiłem.
Trafiłem.
Nie wiem, pikować po niego? Czy...
No jak damy ci pechę, to możesz rano wjechać. No i...
Kurna, ale...
No,
Ej.
on strzela, celuje w nas.
Dałem.
Co on?
Nice, super.
Chieftain jest na healu, na healu, na healu, jest na healu, na healu.
Mam, dobra, ja ładuję.
Ej, kapujmy to i uciekaj, uciekaj, Arnowski.
Czekaj, Blasku, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj, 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 uciekaj. Jedzie Chieftain, musimy zrobić pechę mu. Chodź, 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 chodź do mnie.
A, jadę, jadę, jadę.
To idź do mnie szybko.
Ja mam 20 sekund.
Dałem.
Dam jeszcze jedną zaraz. Dałem. Fokusujmy, fokusujmy go.
Mam 10 sekund.
Weźmy trochę Wiszu zasłoń, trochę. Weź do przodu podjedź. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, żebyśmy go sfokusowali.
Przodu? No to za budynkiem mogliśmy stać, a to sobie dobra.
Ale nie miałem bicia, wiesz? Tylko widziałem wieżyczkę.
Czaję, czaję. Masz pecha szybciej, czy ja?
2 sekundy, a ty ile?
Ja sekunda. Tak dalej. Dało się.
No sorry.
Ej, o co chodziło w tej bitwie?
Nie wiem. <laughs> Presja kapa była.
A w sumie? A to tak...
Nie wiem, 20 sekund chyba?
Nie, a tak trochę ci powiem, że tej presji tak niechcący. Tak nie, ona nie czy konia będziemy łapać.
Chodź spróbować, no tak.
A mi się wydaje, że oni zagrają zielone. No po co brać konia? A nie ma może, a może...
Ale wtedy się mogą zamknąć łatwo.
Atomowy boj, zapomniałeś ocenić mojego konta.
Dobra, to ja od razu tam jadę na D4, nie? Ten przestrzał.
Bardzo nieładnie z twojej strony. Czemu nie idziesz po kolei, tylko przeskakujesz? Atomowy boj 15 zł.
Po prostu nie być.
Nice. No, trochę wjechałem.
A ten koń szybko przejechał.
Ej, ale oni? Przyjadą?
Kurwa.
Kurde, nie wiem, czy ja zdążę przestrzelić.
Uważaj.
Naj.
Oj. Jak to jest możliwe?
Co jest?
Co ty robisz, Radowski? Czemu ja...
Firmóweczka.
Ale po co wychylasz? Ale pytanie, po co wychylasz na Chieftaina?
Ty, ale on nie powinien mieć na mnie bicie, nie wiem, tam mi coś zasłaniało tu, ja nie widziałem, że on ma tam drugie ten okienko.
Wiszu, weź podjedź jakoś.
Polski stań sobie tutaj, ja pójdę tu.
Trochę strąbałeś, <laughs> Radowski, to. No, bez sensu, no.
No.
Nie wiem po co. Dałem jedną. A bakowo 200 w plecy. Oni są trochę zamknięci.
My możemy grać hub.
Chief, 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 chief.
E?
O, chief, chief, chief. A ty dostałeś? Nie.
Za zero.
On w sumie zamknięty jest trochę.
No.
Arlowski, po co zbierasz?
No czemu on pikuje?
Ale po co ty wychylasz? Moje pytanie jest.
No ja się chowałem.
Aha. Nie wiem, co chcę zrobić teraz z tą beczką. Jak cię wyjedzie, to giniesz. Dałem kolejną. On będzie, oni puszu...
Dobra.
Musisz ważyć, Wiszu, tam.
Ja
Jak dla mnie powinieneś, Arlowski, pojechać dookoła, takie coś i tutaj wyjechać na bok Chieftaina.
Ja wtedy muszę cofnąć stąd.
To jest... Ale tylko mogą to usłyszeć na live'ie.
Na pewno? No.
To jest długa droga trochę i to jest najgorsze.
No.
Ale nie wiem, po co przyjechałeś.
Bo jakbyście pojechali tak, to bym
No ale tylko zbieracie.
No, za zero chłopa trafiał, nie? Ja nie wiem, oni się czują zapewnie, nie?
Nie, po prostu wygracie gówno. Tylko zbieracie. On wyjeżdża na mnie, on na mnie wyjeżdża. Mi się wydaje, że beczkę dojedzie.
zasad.
Wydaje mi się, że beczkę dojedzie. No, tak, beczkę dojedzie.
Beczka na mnie. Minus 1. 2. Grasz słowa.
Mam 6 sekund, mam 6 sekund.
Beczka minus 3, beczka ładuje.
Chief na mnie patrzył.
Ja ci dam 3 może.
Daj.
Wiszu, odsuń się, Wiszu.
Dasz ci, nice.
Dam ci. Koń na plecach. Kończę. Beczka ładuje jak chcesz.
Ona wyjedzie na mnie zaraz, wiesz o tym?
No, ja mam covera, ten. Coverujemy ciebie.
Muszę raz po konia pojechać.
Ja w sumie, nie, ja mogę beczkę spikować.
Znaczy, no nie wiem, jak chcę. Ja beczce dam, bo też da jedną i jak będę chciał uciec, też dostanie jedną.
No jak beczka cofnie,
Konia masz na klipa. Czy ja ci mogę dać jeszcze? Masz go na klipa.
znaczy jakby beczka cofnęła, to bym dał pestkę, nie?
No, ja nie wiem, co mam robić, bo mi się wydaje, że koń dojedzie do mnie.
No, ona nie cofnie. Ja ten dojazd widzę.
Ja jestem za blisko trochę, moim zdaniem.
Konia tu nie ma. O.
Koń, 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 koń mierzy we mnie.
Ej, to poczekaj chwilę, to ja po tą beczkę pojadę na plecy. Po prostu wy wiedziecie, nie?
Półeczkę, tak?
No.
Dawaj.
Weźcie, jedźcie ten. Żeby ona cofnęła.
Raz do nas powinien się dojechać, bo ona ma nas na salwę. Minus PH?
Tak, tak, tak.
Skończę, skończę.
Kończ.
Nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj.
Ja ładuję.
Erlowski, co ty kurna robisz? Co ty zrobiłeś, Erlowski? Czemu jedziesz tu? Mogłeś za budynek.
No nie, bo ja myślałem, że on od tamtej strony biegnie.
No ale przecież miałeś pod spodem go już dawno temu.
Chodź dupę, ale troll.
Co ty kurna odwalasz w tej bitwie, co nie? Nie mam pytań. Teraz nie masz życia już, żeby wychylić. Mogłeś go wziąć w crossa z dwóch stron. Teraz to już remis. Nic nie zrobisz już. Nie masz życia. Mogliście to wygrać na luzie, on nie byłby w stanie tego wygrać. Byście z dwóch stron go wzięli, tylko wystarczyło być przy budynku.
No nie, ja myślałem, że jak tu się zatrzymam.
A ty pojechałeś jak idiota za tory, no przecież w ogóle tam go nie ma, no, ale to było tak głupie zagranie, ty. Masz 600 życia, możesz przyjść jeden strzał, zrobić klipa i Wiszu kończy. To ty pojechałeś w ogóle za tory, no po co? To tak nielogiczne zagranie.
O, ci dupę.
Przegraj to jeszcze, co na. Fajnie. On zdąży tu dojechać. I cię złapie z lewej strony, pewnie jeszcze. Jest. Cofnij i giniesz. Nie wiem. Szczerze to... No nie. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie ma słów. Nie wiem, co by... Nie, no nie mam pojęcia, co nie. Po prostu no, chyba chcieliście mu dać wygrać. Tak, no bo to, nie wiem, no w życiu bym tak nie zagrał takiego gówna, co nie? No nie da się. Zrobiłeś beczką 400 uszkodzeń, co nie? Żyjąc najdłużej. Beczką.
Ruski bułeczkę.
<laughs> Kurwa, zrobi beczką 412, ty, no. No weź, to beczką. <laughs> Erlowski impostor. No to impostor, no co, no impostor.
Dobra. Ruski, nic się nie stało. Każdy ma gorszy dzień.
Ale to nie jest gorszy dzień. On po prostu się poczuł zapewnie. Ja ci mówię, on po prostu się poczuł zapewnie, tak.
Nie wiem, no nie wiem, no to nie wiem, po prostu nie wiem.
O, może?
Impostor. <laughs> No nie wiem, co mam powiedzieć, no stary, no. Ja tam dałem pechę w konia raz, potem drugą pechę w konia, tam grałem, farmiłem ich. No nie wiem, o co tu chodzi w ocenie. Dealowałeś się z tym Chieftainem, beczką się nie dealuj z Chieftainem, no kurna, no po co się dealowałeś z Chieftainem, tylko nie rozumiem. Ładnie zagrałeś batem i teraz kurna takie gówno, no. Zapewnie się poczułeś, typowo zapewnie się poczułeś. Już się zmutował zresztą na tym spiku.
Dobra. Dobra, może następnym razem będzie lepiej. Dobra, dzięki Multi za turniej.
No dziękuję, dziękuję również, no. Trochę przykry, bo mecz był naprawdę...
Siemanko. No końcówka można było.
Można było wygrać, no ale... Ustaweczka tutaj była robiona, tak. Przekupili Erlowskiego, mówią: słuchaj Erlowski, no my tutaj chcemy wygrać na live'ie, to zapłacimy ci 1600 golda za pierwsze, plus dostaniesz za drugie. I się Erlowski da przekupić, kurde. Powiedział, dobra, tyle golda to ja biorę.
Postać.
I wziął i